Na wystawie w Zamościu nie zabrakło orlików lubelskich, a jak są orliki, to nie mogło zabraknąć Romana Wita.
Witam, witam wszystkich.
Także Romku, ile przywiozłeś orliczków?
Tu na wystawie jest 10 gołąbków, dwa białe, dwa czarne i 6 czerwonych.
Aha. Czyli ten samczyk już gdzieś był prezentowany, bo
Ten samczyk był na Krajowej Młodych w Sielinku w 2023 roku.
teraz w grudniu, prawda?
Tak, teraz w grudniu.
Tak. 94 punkty tutaj dostał. Tutaj samiczka
Ta samiczka, to jest jego siostra nawet, tylko że opuściła nam skrzydełka w tej chwili.
nie chce się nam ustawić. Nie chce się ustawić dziewczyna.
Czasem tak to się dzieje u orlika.
Nie, no wiesz, zadarła się o tą kratkę.
Tak. I teraz się boi ruszyć, nie? Nie mamy wskaźnika.
No, nie mamy wskaźniczka.
Gdybyśmy ruszył ją wskaźnikiem, to by się oberwało. To bardzo wdzięczny gołąbek jest. Zresztą to jest jego siostra o jeden rok starsza. Od tej samej pary gołąbek.
I potem masz te niebieskie, to będą...
Nie, czarne.
A, czarne, masz dwa czarne.
Czarne są tutaj, tak. Dwa czarne. I to jest, tutaj jest samiczka, która nie, zwycięzca w ogóle.
O, zwycięzca w kolorze, tak? W ogóle w rasie.
Tak, zwycięzca w rasie, czyli czempion i w kolorze też, tak.
Aha, no to i w kolorze. <laughs> Jak i w rasie, <laughs> to i w kolorze.
Tak.
Czarny orliczek.
Taka bardzo, bardzo fajna samiczka, taka filigramowa, z takim bardzo miękkim upierzeniem, sprężysta lotka, ładna rameczka 2x2. Ogólnie bardzo, bardzo wdzięczny gołąbek.
I taka piękna barwa czarna, nie?
Tak, czarna już jest tak dopracowana, czarna.
Ciemne bardzo.
Jeżeli się cofniemy kilka lat do tyłu, to takich kruczo-czarnych orlików to było naprawdę, naprawdę mało. Ale mi się wydaje, że dzięki działalności klubu to się teraz już rozwija i tych czarnych, fajnych gołębi jest coraz więcej, tak.
Coraz więcej.
I tu jest jeszcze czarny samczyk, też z tego roku gołąbek.
94 punkty, też pięknie oceniony. Tutaj też już zwracają uwagę na oczko, tak? Bo tu poprawić kolor tęczówki, że ona co taka żyłkowana jest.
Mhm. No, wiesz, mi się wydaje, że to jest, bo dawniej te takie, tak, jeszcze muszę zrobić takie bardziej szkliste, aczkolwiek te dawne czarne, one nie miały takiego ładnego, przezroczystego oka.
Tylko to jeszcze jest młody gołąb, to on jeszcze może to oko się zrobić takie... Tak, tak, tak. Bardziej już jednolite, tak. Aha, aha.
I tu jest kwestia ciężka do wypracowania, nie?
I w tym kolorze to tak, tak, tak. Tak, utrwalone to już było w poprzednich pokoleniach tych gołębi.
Czyli tutaj ładnie, 96 punktów, naprawdę już bardzo wysoka nota. Zwycięzca w rasie. I te czerwone gdzie masz?
Czerwone tutaj są. To są czerwone. Tu jest taka samiczka, ona akurat ta przyjechała pierwszy raz, jeszcze nie była na żadnej wystawie, to jest jej pierwsza wystawa.
O, ładna samiczka, 94 punkty.
Tak. Ma bardzo dobrą postawę, dobrą głowę, dobry rysunek.
No, ładnie, ładnie się ustawia, nie? Prawda?
Mhm, tak, nie, to bardzo, bardzo ładna samiczka.
Ślicznie, no. Tak.
Ta jest wyróżniona.
Ładne te lusterka mają, nie? Tutaj ta nawet fajniejsze, nie?
Mhm, ta ma bardzo ładne lusterka. Tak, ta ma bardzo ładne lusterka.
Śliczna.
Ta była w drużynie młodych w Sielinku też.
Też twój?
Też mój samczyk. Ten 93 punkty. No taki bardzo późny gołąbek, też jego pierwsza wystawa. To nas następny.
Tu już ładny i od razu ładniejsza ocena, 94, no.
Tak, tak.
Samczyk?
Samczyk, też samczyk.
O, o, świetnie stanął, no.
Tak, tak.
Bardzo ładnie. Ślicznie. Jeszcze?
I tutaj jeszcze jest ten samczyk, też 94.
Też 94, też ładnie. To już taki mocny samiec, nie?
Mocny samiec, ma bardzo ładny kolor.
Te lustereczka też takie wyraźne. O, bardzo ładny gołąb. Fajny, no.
I tu jeszcze mamy jednego samczyka, 94 punkty.
94.
To taki zasłużony u mnie samiec.
W rozpłodzie.
W rozpłodzie. Tak, chociaż on jest z 21 roku, to jest jeszcze młody gołąb, ale to zasłużony gołąb.
Tu jeszcze też twój?
Nie, nie, to już są nie moje, to tego miejsca.
Do tego miejsca. Czyli 2, 4, 6 czerwonych, tak jest.
6 czerwonych, 2 czarne, 2 białe. I jeszcze mam wolierę pokazową, że podejdziemy później, Marek, jeszcze pod tą wolierę.
Pod dewolierkę podejdziemy, tak. Ja tylko tutaj...
Może akurat będą chciały...
No i to mówisz, pierwszy raz dziewuchę przywiozłeś.
Tak, tak, ta jest pierwszy raz.
Ale fajna, no.
Bardzo fajna jest dziewczyna.
Bardzo ładna samiczka, no. Piękna. Teraz jesteśmy przy wolierce Romka.
Bo tutaj jakie są gołębie? Tutaj te pstre to jak się nazywają prawidłowo?
To są tygrysy, czarne tygrysy.
Tygrysy już. To już są czarne tygrysy.
Tygrysy, tak.
Czyli czarne tygrysy, czarne, czerwone i białe.
I białe, tak. Tamta czarna
A taki tutaj ten taki ciemny to jest też
A, jeszcze jest taka ciemna groszka.
ciemny groszek. Też jest tak, to jest taka barwa też w tej rasie występująca, czy...
Ciemny groszek. Występująca, tylko rzadka. Ona w zasadzie ten kolor grochowy to on zaginął. Ja staram się go odtworzyć. Ona powinna być taka jaśniejsza troszkę.
Żeby było widać troszkę te grochy, tak, bo to już jest taka bardzo ciemna, prawie czarna.
Tak. Bardzo ciemna, tak.
Tu ładnie lustereczko widać teraz tak na tym ogonku.
Mhm. Trzeba dążyć do takiego białego oka, jak ma ta czarna tygryska na środku. To oko jest takie jak u kawki bielutkie. I ono jasne oko takie powinno być u orlika.
Czyli to jest twoja taka specjalność, orliki.
Moja specjalność to
Jeszcze jakieś inne rasy hodujesz, Romku?
hoduję jeszcze mikołajowskie gołębie, ale to kilka par i jedna para loków mojej żony.
Aha. Aha, bo też wielu hodowców ma taki problem z takim jakby precyzyjnym też rozróżnieniem tych orlików i mikołajowskich. Gdzieś to się zaczyna troszkę nakładać jedno na drugie, prawda?
No tak, no bo nasz lubelski orlik pochodzi między innymi od gołębia mikołajowskiego. To nie jest sam mikołajowski gołąb.
Tak, po prostu od gołębia, który pochodzi z basenu Morza Czarnego.
Tak.
Tak jest, czyli gdzieś mają wspólnych tych przodków, wywodzą się z tego samego pnia, tak.
I tych przodków. Tak, i jeżeli
Z natury są podobne do siebie, muszą być, tak jest.
natury muszą być podobne.
Ale że to są odrębne rasy, to muszą być cechy, które je różnią.
Przede wszystkim nasz gołąb jest dużo mniejszy, krótszy, skrzydła ma krótsze, takie pełne. Wczoraj fajnie o tym Gersztyn mówił o tym, nie?
Pan Gersztyn mówił, tak, o tych sprężystych lotkach, tak?
To sprężyste lotka, tutaj ten rysunek, te lusterka na skrzydłach.
Weź może spróbuj tak podpłoszyć. Zobaczymy, o, jak on macha skrzydłami, to nie ma tutaj przerw. O, o,
O, tu pięknie samczyk zawisnął.
o, o. Nie ma przerw między steróweczkami, nie? I też między lotkami, prawda? Bo
Tak, bo to jest malutki, mały gołąb i jeżeli, żeby ten gołąb fruwał, to aerodynamika mówi o tym, on musi się mieć na czym opierać. Te lotka muszą być zamknięte.
zamknięte, tak, skrzydło zamknięte, a nie, że szpary między...
Tak samo i sterówka, on musi opierać się na tym ogonie.
Tak. A ty, słuchaj, latasz nimi jakoś?
Latam tymi gołębiami. Te gołębie, tu wszystkie samice, które są, tu jest taka
Pierwsza z prawej.
czarna kejtka, ta groszka, tam taka czerwona jasna, taka czarna W rogu to są 100% latane samice, które chodzą do góry. I to są skowronki taką z typową stójką, bo wielu ludzi nie rozróżnia, co to jest stójka. Niektórzy uważają, że to, że gołąb fruwa w miejscu lotem bezkrężnym, to to jest stójka. No to nie jest stójka. W zasadzie stójkę mają tylko skowronki i nieliczne motyle. Stójka to jest coś takiego, jak gołąb zawisa praktycznie bez ruchu i tylko końcami skrzydełek pracuje. I to może trwać kilka minut nawet. I te czarne gołębie, czerwone mają.
Wiesz co, myślę, że tak, trzeba wziąć kamerę i do Romka przyjechać kiedy?
Tak.
W jakiej porze roku?
No może być lipiec.
W lipcu.
Lipiec, bo ja już nie latam stadem rozpłodowym nigdy.
I byśmy wtedy mogli też, wiesz, te szczegóły pokazać na kamerze, nawet zrobić zwolnione tempo i wychwycimy, bo ja nawet jak filmuję, wiesz, Zamojskiego, to też pokazuję, że ten gołąb jak ma tą prawidłową swoją, przepraszam, ten prawidłowy styl lotu, jak już osiągnie, będąc na dużym pułapie, to on też jakby tylko pracuje końcóweczkami skrzydeł.
Bo no tak. O, wtedy byśmy to wychwycili. Tą różnicę. No ja myślę, że to jest taka cecha wspólna i myślę, że nawet tutaj.
To jest... I tu będzie to naprawdę dobrze widać.
Tak, bo to muszą być gołębie na sporej wysokości, żeby one zawisły w stójce.
Tak, tak.
I jeżeli nie mamy dobrego sprzętu, no to tego się nie da pokazać. A naprawdę słowami jest to ciężko opisać.
Także może by nam się udało. Ja teraz mam kilka orlików od kolegów.
Z tym, że
Będę próbował ten lot pokazać, wiesz?
Marku, to jest, one stójkę zaznaczą nie zawsze, muszą być naprawdę dobre warunki.
Tak, tak.
To, że on...
Ale wiesz, trzeba próbować, tak.
Oczywiście.
I też przygotować do treningu, do lotu. One muszą być na bardzo dietetycznej karmie, prawda?
Możemy też tak, no dieta jest tu bardzo znacząca.
Bo one nie polecą nam, jak się najedzą dobrze.
Nie polecał, no. Ja testowałem,
Bo orlik chyba jest gołębiem, który lubi się przytuczyć.
lubi się przytuczyć.
Tak.
Na pewno te takie linie, które są bardziej lotne, robią to, mniej się przytuczają, ale każdego zatuczysz, nie?
Tak jest.
I ja próbowałem karmić je karmami lotowymi dla pocztowych.
To za mocne są.
To nie sprawdziło się to w ogóle, nie?
Za mocne. Tak, ja się przekonałem, że karmy dla lotowe, dla gołębi sportowych, takich jak pocztowe gołębie, nie nadają się dla gołębi wysokolotnych.
Także one są... Nie nadają się, nie. To jest sprawdzone.
Dieta, jęczmień, ubogo,
Tak, do tego gryka, tatarka,
czarny owies, tak.
konopie.
Konopie, jak już troszeczkę energii, troszeczkę konopi, tak.
Tak, tak.
Ale bez przesady.
No nie, to konopi to tam 1, góra 2%.
Tak, taki tam parę ziarenek dla każdego.
Karę ziarenek dla każdego. To tak jak wzrost ostropest, prawda?
Także
To też na wątrobę, ale to nie możesz go przekarmić ostropestem.
tak jest. Także Romku, no będziemy próbować. Jesteś jednym z takich, można powiedzieć, czołowych hodowców w Polsce w tej rasie.
Co widać na wystawach.
No tak. No bardzo udany, bardzo udany sezon.
Masz świadomość tej rasy, jak ona ma wyglądać, ale też jak ma latać, prawda? I to jest bardzo ważne.
No właśnie, bo niestety duża część hodowców lubelskich pogubiła się.
No i też bardzo łatwo jest zgubić ten styl lotu. Jeżeli coś się tam zakrzyżuje, to już to zgubimy.
Oczywiście. To gubimy szybciutko.
To, co dziadek wypracował, to wnuczek zgubi od razu, nie?
To, co dziadkowie nasi wypracowali, bardzo szybko.
Jedno krzyżowanie i popsuł już.
A wiesz, Marek, zabrakło nam takiego mentora, przywódcy na Lubelszczyźnie. No i niestety każdy jakoś tak hodowcy poszli, każdy w swoją stronę, zachłyśnięcie się gołębiami wschodnimi. One są trochę prostsze w dopracowaniu do lotu, bo one w większości latają w duży wiatr. No i jest to prosto.
Aha.
A nasz lubelski gołąb to musi być lekki wiaterek. 8-10 metrów na sekundę to maks.
Aha.
Także to tylko liście się na drzewach ruszają, to on lata.
Wtedy najlepiej lata.
I on lata na prądach wstępujących. Ciepło musi być. A wszystkie wschodnie gołębie u nas ganiane są wiosną, jesienią.
Czyli w sumie tak naprawdę lubi pogodę podobną do zamojskiego, ci powiem.
No tak.
No zamojski też lubi lekki wiaterek, prądy wznoszące uwielbia i wtedy ma najlepsze wyniki lotu.
To tak między nami ja uważam, że gdzieś tam te rasy się spotkały kiedyś.
No ja też tak uważam i też pisałem teraz artykuł do biuletynu naszego kwartalnika związkowego, że właśnie pan Żarczyński, mentor w tej rasie i praktycznie jej twórca, też na to wskazywał, że te gołębie, jak pracowano nad szarikiem, którego później już nazwano orlikiem w latach 20., 100 lat temu, orlikiem lubelskim właśnie, i teraz wróciliśmy do tej nazwy, to on też zwraca uwagę na to, że w tym czasie w tej selekcji pracowano nad tym gołębiem zamojskim i wtedy on też pisał, że nazywano je perskimi tutaj.
No tak, tak. Lubelskim, tak.
Więc to jakby są dowody na to w literaturze, że te gołębie mają gdzieś tam wspólnych przodków. Ale oczywiście już poszły w zupełnie odrębnych kierunkach. One to podobieństwo zatraciły.
Oczywiście. Marek, ja spróbuję zdjąć tą już tą. Spróbujemy tutaj ruszyć taką samiczkę może. O. Zobacz, jaka ona.
Ale wiesz, co jest bardzo charakterystyczne? Że one są takie cichutkie.
Tak, bo lekkie i ten lot jest cichy, nie uderzają.
One są lekkie. Bo jak oglądam filmy z tymi gołębiami mikołajowskimi, one często są takie słychać.
Głośne, głośne.
Słychać, głośne są te gołębie.
To jest inny ruch z tyłu, inny ruch skrzydła, inne skrzydło i
Inny ruch skrzydeł. I tutaj już jest widać, że to jest inny gołąb. Tutaj przecież puszczasz je, a my nie słyszymy tego tego pracy tego skrzydła, nie?
że one ruszają. Tak. Jeżeli byśmy to zrobili, Marek, w zwolnionym tempie, tu jak one zrywają się z podłogi na ten, to byś zobaczył, że jeden ruch skrzydła, a ona jest parę centymetrów od razu w górze.
Tak, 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 tak.
To tutaj w wolierze, gdzie jest ograniczona.
Tak, tak, tak. Także fajnie. Świetna rozmowa, dziękuję Ci.
Dziękuję, Marku.
Romku, pozdrawiam serdecznie, gratuluję kolejnych sukcesów na wystawie w Zamościu i życzę kontynuowania tej hodowlanej kariery z takimi właśnie wynikami.
Dziękuję. Dziękujemy.
No i może się doczekamy lotów konkursowych dla Orlika.
No myślę, że tak. Myślę, że tak.
Mamy klub Orlika tutaj w Zamościu.
Mamy klub Orlika.
Fajna sprawa.
No troszkę mamy z tymi drapieżcami problem, no ale no niestety no tego nie przeskoczymy.
No niestety, to jest... A to jest gołąb, który no bardzo łatwo może się stać ofiarą
No jest bardzo łatwo, bardzo łatwo.
czy jastrzębia, czy sokoła, prawda? Bo jak on tam sobie zawiśnie, to go zdejmie.
No nie ma szans.
<laughs>
Zwykle gołębiarz dochodzi do takiego gołębia i on nawet nie próbuje uciekać, nawet się nie ruszy.
Tak jest. Nawet nie jest w stanie sobie pomóc. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję i pozdrawiam Ciebie, Romeczku.
No, dziękuję. Cześć, Mareczku.
Wszystkiego dobrego, dobry lot.
No, żegnam.